Siemanko, witam po długiej nieobecności. Wracamy z zapowiedziami. Sorry, że byłem nieobecny, ale wyszło jak wyszło, ale teraz będziemy już nadawać. Zapowiadamy 26. kolejkę Bundesligi. Dzisiaj mecz otwiera Eintracht Frankfurt. Ostatnio oglądałem ziomka, który też zapowiadał Bundesligę, tą kolejkę i mu się przyglądałem, jak on to typuje i mniej więcej tam nie będę od niego kopiował, jak on tam typował, tylko ja po swojemu, nie? I on tą kolejkę wytypował po swojemu, ja wytypuję po swojemu. Wracamy po przerwie na reprezentację. Tu jest koszulka Bayernu. Jutro jest mecz na Allianz Arenie, 18:30 gramy u siebie z Dortmundem na Allianz Arenie. To będzie hitowy mecz, ale najpierw zapowiadamy otwierającą kolejkę piątkowym meczem Eintracht Frankfurt podejmuje VfL Bochum. W zespole gospodarzy z Frankfurtu nie zagra Alidou, Lindström, Smolcic, Sow, Toure, Tuta oraz Lenz. W zespole z gości z Bochum nie zagra Gamboa, Grawe, Kunde, Soares. Ten gość typował, że Eintracht Frankfurt zremisuje z VfL Bochum 2-2. Ja się nie zgodzę z tym typem, ale każdy typuje, jak mu się tam podoba. Mój typ jest wygrana gości, sorry, wygrana gospodarzy z Frankfurtu. Jakim rezultatem, to zobaczymy. Oczywiście ja tego meczu nie będę oglądał. Ja jestem zainteresowany meczem mojego klubu Bayernu, czyli Bayernu Monachium z Borussią Dortmund. Jutro też gra o 13:30 Manchester City z Liverpoolem, też będzie ciekawe starcie. Przechodzimy do następnych meczy sobotnich. Union Berlin podejmuje u siebie Stuttgart. Ten gość typował, że Union wygra 1-0. Mój typ jest Union, że wygra, ale więcej jak 1-0. Następny mecz Schalke Leverkusen. Chłop typował, że Leverkusen wygra 3-1. Mój typ jest, że Leverkusen wygra, ale ile to przekonamy się jutro. Następny mecz to jest RB Lipsk podejmuje u siebie Mainz. Tu gość typował Lipsk wygra 2-0. Następny mecz Wolfsburg podejmuje u siebie Augsburg. Gość typował remis. Ja typuję wygraną gości, wygraną gospodarzy z Wolfsburga. W zespole z Unionu nie zagra dwóch chłopów, w zespole ze Stuttgartu nie zagra dwóch chłopów.
W zespole Schalke nie zagra raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. W zespole z Leverkusen nie zagra czterech chłopów. Dalej. W zespole z Lipska nie zagra czterech zawodników. W zespole z Mainz nie zagra trzech zawodników. I jeszcze Freiburg Hertha. W zespole Freiburga nie zagra trzech gości. W zespole z Herthy nie zagra raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięciu zawodników. Chłop typował Freiburg wygra 2-1. Ja typuję też, że Freiburg wygra, ale wyżej jak 2-1. I sobotnie starcie Bayernu z Dortmundem. Zamykający sobotnie mecze Bundesligi. W zespole z Bayernu nie zagra Hernandez, Musiala, Neuer i Mathys Tel, który doznał kontuzji na zgrupowaniu. W zespole z Dortmundu nie zagra Adeyemi, Brandt, Gittens, Duran, Ville, Kamara oraz Morey Souza. Gość typował, że Bayern u siebie rozkurwi Borussia Dortmund 3-1. Mój typ jest, że Bayern wygra. Myślę 4-1, 4-2. Okaże się jutro. Zaraz wlecą na <clears throat> materiał wideo wleci na typy na niedzielne mecze.